Cześć, z tej strony Szymon z firmy Visiativ, a dzisiaj chciałbym pokazać Wam, co nowego będzie w nowym SolidWorksie 2025. Serdecznie zapraszam Was do oglądania. Akcelerator wyboru, czyli dużo szybszy wybór krawędzi pod sfazowania w Twoim modelu. Przewidywanie poleceń z wykorzystaniem technologii AI, gdzie SOLIDWORKS będzie podpowiadał Ci na podstawie nauki i sposobu Twojego stylu projektowania, jaką kolejną operację wybierzesz w swoim modelu. Nowość w arkuszach blach, która pozwoli Ci na stworzenie tzw. wcięć, które mogą skompensować naprężenia podczas gięcia blachy. Współpraca w SolidWorksie poprzez korzystanie z platformy 3D Experience, a konkretnie aplikacji 3D Swim prosto z Twojego SolidWorksa. Nie musisz już wchodzić na przeglądarkę, wystarczy, że uruchomisz aplikację w oknie po prawej stronie w samym SolidWorks. Nowa funkcja w zaokrągleniach SolidWorks, a mianowicie ciągłe łączenie krawędzi zaokrąglanych. Dzięki temu przejście pomiędzy dwoma zaokrąglonymi krawędziami będzie dużo gładsze. Funkcja Defeature od teraz dostępna nie tylko w złożeniu, ale również na zwykłej części. Tworzenie konfiguracji Speedpak bez konieczności modyfikacji podzłożeń, czyli prosto z głównego złożenia jesteśmy w stanie stworzyć konfigurację dla naszego Speedpaka. Od teraz przeliczanie właściwości masy będzie wykonywane na podstawie wcześniej skalkulowanej wartości masy, co pozwoli na dużo szybsze i bardziej optymalne przeliczanie tej właściwości dostosowanej w SolidWorks. Kopiuj z wiązaniami od teraz dostępne również dla wiązań zaawansowanych oraz wiązań mechanicznych. Powiadomienia w czasie rzeczywistym z wykorzystaniem Cloud Services. Otrzymuj od razu powiadomienia o tym, że powstała nowa wersja, tak abyś mógł ją załadować ponownie z serwera.
Wszystkim znana funkcja wykrywania kolizji od teraz dostępna jest również pomiędzy obiektami bryłowymi a powierzchniami. Dodatkowo jest możliwość sprawdzania kolizji również w trybie dużego złożenia. Zatwierdzanie dokumentacji, czyli możliwość wieloetapowego zatwierdzania dokumentacji 2D z wykorzystaniem Cloud Services. Uszczegółowiona lista cięć, czyli ulepszone odczytywanie wielu obiektów w liście materiałowej BOM. Wymiarowanie DimXpert już możliwe na podstawie wymiarów ze szkiców. Również jeżeli chodzi o DimXpert, od tego momentu jest wsparcie dla geometrii wykonywanych w szkicu. Bardzo popularny eksport do STEP 242. Od teraz będziesz miał większą kontrolę, wykorzystując nowe ustawienia. Rysunki płaskie ścieżek i wiązek. Od teraz dużo lepsze pozycjonowanie tabel oraz odnośników na Twojej dokumentacji 2D. Od teraz dodatek CircuitWorks będzie dostępny już od wersji SOLIDWORKS Standard. Wraz z dodatkiem CircuitWorks powstanie możliwość importowania danych ECAD do środowiska SOLIDWORKS. Tworzenie wizualizacji oraz renderów od teraz dużo bardziej optymalne, ponieważ jest w połączeniu z SOLIDWORKS API. Twórz rendery dla Twoich klientów dużo szybciej i bardziej optymalnie. Dodatkowo została usprawniona funkcja szybkiego renderowania, ponieważ teraz oparta jest na nowej technologii z wykorzystaniem karty graficznej.
Naprawa zgubionych szkicy od teraz dostępna z nową komendą. Kopiowanie właściwości listy cięć, czyli tworzenie jednych właściwości dla jednego elementu, a następnie skopiowania ich do wszystkich pozostałych elementów listy cięć. Przeglądanie w trybie dużego złożenia od teraz jest dużo szybsze i dużo prostsze wybieranie poszczególnych komponentów i poszczególnych zależności pomiędzy danymi obiektami.